Jo, siemanko, z tej strony tutaj Zgniatacz siedem. Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z openingu kart piłkarskich. Tak. Niestety nagrywałam, chciałam nagrać odcinek, ale rozładował mi się telefon i wiecie. Opakowanie się zerwało, bo wcześniej robiłem. No i tylko wam pokażę, jak one wyglądały. Pierwsze wyglądało tak. Tak wyglądała. A druga paczka, paczuszka, to wyglądała o właśnie tak. Tak. Tak wyglądała. No tak. No dobra. Jeszcze nie sprawdzałem kart, tylko otwierałem. Dobra. To lecimy. Ja nie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole. Jeśli spodoba, spodoba wam się ten odcinek i inne z openingu, bo jeszcze zrobię kolejny. No dobra. Mam pierwszy stosik. Pierwszy stosik. Tak się prezentuje. Się prezentuje. Dobra. Otwieramy. Pierwszy. Dobra. Czy to będzie piłkarz, czy bramkarz? Piłkarz. A nie, to była karta. Aha, bo tak. Teraz. E, to będzie piłkarz. Wow. Co jest? Co ja zrobiłem? Ronaldo. Cristiano Ronaldo. No dobra. Gruba pacha. To jest najlepszy piłkarz na świecie. Dobra, kolejny leci. To będzie też piłkarz. Mi się tak wydaje. Piłkarz. Nie, jednak bramkarz. Taki bramkarz. To już mam bramkarza i Ronaldo. Piłkarza i bramkarza. Dobra, lecimy. To mi się wydaje, że będzie piłkarz. I ja patrzę w kamerze teraz. No, piłkarz. Tak, piłkarz. Złota. Dobrze. Jeszcze nie kupiłam albumu. Bo szybko tam poszłem. Bramkarz. Na stówę bramkarz.
Mm, piłkarz. Ale Game Hunger. Nawet. Dobra. To będzie też bramkarz. Tak, bramkarz. Mamy to. Drugi bramkarz. I ostatnie. Piłkarz. Z Hiszpanii, dobrze. Dobra. To też będzie raczej piłkarz. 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 Dobry nawet. Kolejny piłkarz i, i dobra. W każdej paczce było po osiem kart, czyli mam dzisiaj do szesnaście do odpakowania. A piłkarz. Już patrzyłem. Mhm, dobra. I też ostatnia. Będzie pewnie też piłkarz. Piłkarz. Dobra. To mam stosik. Mam już pierwszą paczkę kart. Patrz, to wygląda tak. Pierwszy tak wygląda. Nie, dobra. Tak wygląda pierwszy, tak wygląda drugi, tak wygląda trzeci, tak wygląda czwarty, tak wygląda piąty, tak wygląda szósty, tak wygląda siódmy, tak wygląda ósmy, tak wygląda... Nie, odtąd. To ósmy, a to dziewiąty. Ale tu jest osiem kart. Albo dziewięć. Albo mi się pomieszały. Nie, jedna karta mi się pomieszała. Dobra. Słuchajcie, mam pierwszy stosik. Czekaj. Nie wiem, ale mi się wydaje, mi się wydaje, nie? Mi się wydaje, że to było, to była ta karta. Bo ta, bo ta najbardziej nie pasuje. Ta. Dobra, to tu ją damy. Tak, zrobię tą kartę, wezmę i tak. Tu mam, tak się prezentują. No, wszystkie. Dobra. Tu sobie położę. Dobra. I pierwszy. To nie wiem po co to, ale dobra. Wywalamy. Zobacz. Ronaldo już mam. Tylko brakuje mi jeszcze Messiego, Mbappe, Neymara i Lewego. Dobra, zobaczmy, czy ja myślę, że to będzie Neymar. Albo Lewy, albo Mbappe, albo Messi. Dobra, pierwszy piłkarz. A to, to jest ten, a to tego widzieliśmy. To będzie.
Bramkarz? Nie. Piłkarz. Dobra. Tutaj. Piłkarz. Tak, jest. A to jest tego znaczek. To jest znaczek Belgii. Mamy. Oznaczki będą dobra tutaj. Tutaj będą, nie bierzemy. Tu będą znaczki. Mm, to będzie piłkarz? Tak. Odwrotnie, bo miałem. Tak się prezentuje. Dobrą stroną. To kładziemy. I teraz na odwrót. Odwrót. O, wszystko na odwrót, dobra. Teraz na odwrót. Bo tu jest zasłonięte jakby co. Patrzcie. Tu jest zasłonięte, nie? Nie widać. Piłkarz. Uuu. Z tego. Kolejny i tak się prezentuje. Dobra. Przekładajmy. Też piłkarz. Piłkarz, no. I ostatnia legendarna karta. Tak się, proszę Państwa, prezentuje. Ja nie patrzę. Teraz ja patrzę. Nie! Nie! Lewandowski. Co jest? Ja, nie, ja w to nie wierzę. Patrzcie, poczekajcie. Z tego stosu, patrzcie. Nie, patrzcie. Z tego stosu, z tego, z tego pierwszego stosu wypadł nam Ronaldo. A z tego stosu wypadł nam Lewy. Brakuje nam jeszcze Neymara, Mbappe i Messiego. Trzy. A czekaj, wy, wyjmę tego. M, M, y, Ronaldo. Czekaj, no. Gdzie oni są? Gdzie ten Ronaldo nasz? Gdzie jest Ronaldo? O, tu jest. To są nasi. To są nasze. To, jest, to są moje dwie najlepsze karty, czyli Lewandowski i Cristiano Ronaldo. Robert Lewandowski, a to Cristiano Ronaldo. Dobra. To co się to było? Dobra, mamy to. Mamy to.
Jeden znaczek. I to dwie tak. Dobra, tylko, tylko pytanie, gdzie ja je położę? Pytanie. Ile mam baterii, bo ja mam pod ładowarką telefon. Poczekajcie. A tutaj dwadzieścia sześć, dobra, wystarczy. Poczekajcie. Nie. No dobra. To by było na tyle. Dostaliśmy no bardzo dobre karty. szesnaście ich było dokładnie. I powiem teraz wam najlepsze karty. Lewandowski, Cristiano Ronaldo. To są takie. Mamy, mamy tego piętnaście, mamy piłkarzy piętnaście i dwóch bramkarzy, co wiem. Tak, piętnaście piłkarzy i dwóch bramkarzy. Nie. Nie, trzynaście piłkarzy i dwóch bramkarzy. I jeszcze licząc to, ta, ten znak, ale te dwa już się nie liczą jako karty. Dobra, tylko gdzie ja schowam? Gdzie się tam schowam? Na razie tak położę. Dobra, to by było, to by było na tyle, więc ja z wami się żegnam.